Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję koni fryzyjskich z firmy Schleich, Papo i Safari Limited. Zapraszam do oglądania. Klacz fryzyjska o imieniu Frezja z firmy Papo dwa tysiące dziesięć. Klacz jest maści karej i nie ma na sobie żadnych cieni. Może gdzieniegdzie widać na niej takie brązowe kreski, ale nie jest to cieniowanie, tylko to są raczej takie zdarcia po prostu. Grzywa i ogon również są czarne, tak samo kopyta, więc w zasadzie cały koń jest czarny, bez żadnych cieni. Co troszeczkę jednak mi się nie podoba, bo mogliby jednak dać jakieś cieniowanie, żeby koń miał więcej głębi. Mamy lekko zaznaczone białka w oczach i to w zasadzie tyle, ale no i tak bardzo mało te oczy widać. Na całym ciele klacz ma zaznaczoną fakturę sierści, ma też zaznaczone mięśnie, między innymi klatkę piersiową oraz troszeczkę mięśnie na nogach. Ma oczywiście zaznaczone szczotki pęcinowe bardzo dokładnie. Ma też zaznaczone strzałki na kopytach i ma podkowy. Grzywa i ogon są raczej proste, takie pofalowane jak u koni fryzyjskich i są bardzo ładnie wyrzeźbione. Klacz została przedstawiona w kłusie i ma tak wygiętą głowę. Ta klacz nadaje się do różnego rodzaju akcesorii. Moja na przykład nosi taki kantar, który zrobiła dla mnie na zamówienie K H T Neptun. Tutaj będziecie mieli jej profil na Instagramie. I jeśli chodzi o tą klacz, to kupiłam ją od prywatnej osoby, którą na pewno znacie, czyli od Stajni Sosnowej. Tak, bo kiedyś właśnie Łucja, czyli Stajnia Sosnowa, miała na sprzedaż tą klacz oraz źrebaka i bardzo mi się one spodobały, więc stwierdziłam, że je kupię i są idealne do mojej kolekcji, bo jak wiecie, kocham konie fryzyjskie. I ta klacz uważam, że jest prześliczna, bardzo urocza. Ogólnie bardzo mi się ona podoba pod względem rzeźby, jest naprawdę świetnie wykonana, tylko właśnie malowanie mogłoby być bardziej dopracowane, żeby miała po prostu więcej cieniowania i głębi w sobie. A tak to ta klacz jest naprawdę super.
Źrebak fryzyjski o imieniu Zorro z firmy Papo dwa tysiące dziesięć. Jest on maści karej i nie ma na sobie żadnych cieni, podobnie jak klacz. Grzywa i ogon również są czarne, tak samo kopyta. I ten źrebaczek też ma zaznaczone białka w oczach. Niestety jego malowanie jest tak samo płaskie jak u klaczy, mogliby jednak to zmienić i dodać jakieś cienie. Źrebak ma bardzo krótką grzywę i ogon i są bardzo dobrze wyrzeźbione. Ma zaznaczoną na całym ciele fakturę sierści i tak bardzo subtelnie zaznaczone mięśnie. Ale ma ładnie zaznaczone strzałki na kopytach i ma też, powiedzmy, zaznaczoną jakąś płeć, ale ciężko określić, czy jest to klacz czy ogierek, ale akurat zrobiłam go jako ogiera. Jest on w takiej dosyć ciekawej pozycji, ma tak wygiętą głowę dosyć ciekawie i widać, że jest w trakcie ruchu. Wydaje mi się, że został przedstawiony jako źrebak taki brykający, bo ma też uszy ustawione w różnych kierunkach. Jedno do tyłu i drugie do przodu. Ten źrebaczek jest bardzo uroczy, bardzo mi się podoba ta jego nietypowa poza i pod względem rzeźby jest bardzo dobrze wykonany, tylko właśnie to malowanie znowu tutaj, powiedziałabym, kuleje. Więc te konie z firmy Papo, jeśli chodzi o fryzy, są bardzo fajne, ale właśnie mogliby jednak dopracować pewne szczegóły. Ale bardzo się cieszę, że je kupiłam, bo w mojej kolekcji fryzów brakowało właśnie koni z firmy Papo, więc fajnie, że udało mi się właśnie wtedy je kupić u stajni Sosnowej. Jeśli ona ogląda ten filmik, to serdecznie ją pozdrawiam.
Ogólnie cała ta parka jest bardzo urocza, bardzo ładnie wychodzą razem na zdjęciach i nie wiem, czy pamiętacie, ale w serialu również wystąpili klacz jako matka Forsycji, czyli kuzynki Tornada, a źrebak jako właśnie dziecko Forsycji. Więc jeśli nie pamiętacie, no to tutaj Wam zostawię link do odcinka, w którym się pojawili. I jeśli chodzi o tą parkę, no to niestety są to wycofane figurki, więc musicie ich szukać raczej u prywatnych osób, chociaż z tego co zauważyłam, to raczej są ciężko dostępne. Jeśli uda mi się znaleźć jakieś oferty, no to będzie cud, ale cóż, nie wiem, czy mi się to uda. Więc jeśli nie zobaczycie żadnych linków w opisie do tych koni, no to po prostu ich nie ma niestety. Klacz fryzyjska o imieniu Princess, czyli księżniczka z firmy Schleich dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I ta klacz pochodzi z zestawu z boksem i jeźdźcem Tori. Klacz jest maści karej i grzywa również jest koloru czarnego, tak samo ogon. Kopyta są takie jasno-brązowe. Klacz nie ma na sobie żadnych cieni, niestety jest całkowicie płaska, ale się świeci. Jak widać, ta maść jest taka dosyć mocno świecąca. Ale jednak moim zdaniem mogliby dodać jakieś cieniowanie. Jedyna rzecz, która się wyróżnia, to kokardki w grzywie, które są żółte. Są aż trzy kokardki w grzywie. Grzywa jest w raczej w prostym kształcie, ale są zaplecione trzy warkoczyki i właśnie na nich są te kokardki. Ogon jest już taki prosty. Klacz ma bardzo dokładnie zaznaczone krótkie szczotki pęcinowe i ma też żłobienia na kopytach. Ma zaznaczone strzałki na kopytach oraz namalowane podkowy. I jest przedstawiona w kłusie. Jeśli chodzi o dodatki, to siodło jest czarne z bardzo mocno żółtym czaprakiem. Bardzo mi się podoba to połączenie. Ogłowie też jest czarne i to, które ja mam, akurat nie jest z tego zestawu, bo to, które do mnie przyszło, niestety przez przypadek rozcięłam. Mogliście to zobaczyć, jak odpakowywałam właśnie ten zestaw. Niestety tak bywa, ale na szczęście miałam drugie ogłowie z innego zestawu. Jeśli chodzi o jeźdźca, czyli o Tori, to ona ma czarną górę stroju, białe brczesy oraz brązowe oficerki. I jest to figurka, która może zginać nogi oraz może je oczywiście prostować. Dzięki temu może normalnie stać albo po prostu jeździć na koniu. Ma też ruchome ręce i można ją rozłożyć jak figurkę Lego. Box jest właściwie bardzo podobny do tych innych boksów, które widzieliście w innych zestawach, tylko różni się naklejkami. Ogólnie bardzo mi się podoba ten zestaw, bo jak wiecie, kocham konie fryzyjskie i ta klacz jest prześliczna, tak samo cały zestaw ma super kolorystykę i box jak najbardziej się przydaje, bo aktualnie go mam właśnie ustawionego razem z innymi boksami w stajni. Mogliście to zobaczyć na filmie z aranżacją mojej stajni. Zostawię Wam linka w opisie. Także polecam bardzo ten zestaw, bo jest on naprawdę świetny i jako fanka żółtego koloru bardzo mi się on podoba. Podczas nagrywania towarzyszyły mi moje urocze kotki, które w zasadzie pokazywałam tylko na karcie społeczność w poście oraz na Instagramie czy na mojej stronie na Facebooku, ale tutaj w tym filmiku takie powiedzmy nieoficjalne powitanie, bo jeszcze zrobię taki osobny filmik, ale przedstawiam Wam Luiska, który podczas nagrywania właśnie pokazów detali tej klaczy się mył, a Kokos spał na dole w budce. Były po prostu przeurocze. Jak widać, nie chciały mi pomóc w nagrywaniu, ale były bardzo urocze.
Ogier fryzyjski o imieniu Paris z firmy Safari Limited z roku dwa tysiące piątego. Ten ogier jest maści karej i nie ma na sobie żadnych cieni, tak jak w przypadku innych modeli, które dzisiaj pokazywałam. Ma namalowane podkowy, jego grzywa i ogon również są czarne i niestety nawet nie ma namalowanych białek w oczach, ale te oczy wyglądają troszeczkę inaczej niż u innych koni, bo troszeczkę wyglądają, jakby były pomalowane na brązowo, co jest dosyć rzadko spotykane. Ten model ma bardzo szczegółową rzeźbę, ma lekko zaznaczoną fakturę sierści, ale ma bardzo mocno zaznaczone mięśnie. Na zadzie czy przy nogach, mocno zaznaczoną klatkę piersiową. Ma też zaznaczone żyłki na pysku. Grzywa i ogon też są bardzo szczegółowe, mają bardzo dokładnie zaznaczone wszystkie włosy i są takie fajne, pofalowane. Są też pięknie zaznaczone takie krótkie szczotki pęcinowe oraz strzałki na kopytach. Model ma postawione uszy do tyłu i na pewno jest przedstawiony w jakimś chodzie, ale nie jestem pewna jakim. Ten model jest naprawdę przepiękny, po prostu prześliczny. Bardzo mi się podoba jego rzeźba oraz grzywa i ogon. Myślę, że jest to jeden z moich ładniejszych fryzów w kolekcji i powiem Wam, że bardzo długo na niego polowałam, bo nigdzie praktycznie go nie było, ale udało mi się go znaleźć u prywatnej osoby na sprzedaż, a właściwie u osoby, od której zamawiałam już między innymi akcesoria, czyli Silver Stallion Saddlery. Tutaj będziecie mieli jej profil, bo jak zobaczyłam tego konia u niej na sprzedaż, no to wiedziałam, że go kupię, bo nigdzie indziej go nie było. Ale naprawdę Wam go polecam, jeśli uda Wam się gdzieś go dorwać jakimś cudem, no to naprawdę jest cudo. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, który z koni fryzyjskich podobał Wam się najbardziej i czy lubicie konie fryzyjskie. Jestem bardzo ciekawa. Pamiętajcie, że ja Was nazywam swoimi Fryzyjczykami, moich widzów, bo bardzo Was lubię i jeśli chcecie wspierać moją działalność, to zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. To na pewno będzie mnie motywować do dalszego działania na tym kanale i będziecie też otrzymywać wszystkie powiadomienia o najnowszych filmach, więc korzyści jest dużo. Zajrzyjcie też do opisu filmu, bo tam znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych. Serdecznie zapraszam do ich obserwowania, bo tam wrzucam wiele ciekawych rzeczy, których na przykład nie widzicie od razu na YouTubie. Takie, powiedziałabym, zajawki zza kulis, co na przykład nagrywam, czy robię jakieś zdjęcia. Tam wszystkie informacje tak bardziej na bieżąco. I znajdziecie też w opisie informacje techniczne, czyli gdzie montuję filmy oraz czym robię zdjęcia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.